Witaj, ja jestem Rivet. Dzisiaj jest 31 sierpnia i zaczynamy nową serię. Będziemy w niej oglądać najbardziej przekonujące, niewyjaśnione nagrania wszelakich zjawisk paranormalnych. Ale zanim to zrobimy, musimy coś sobie wyjaśnić. Jestem bardzo sceptyczną osobą, jeśli chodzi o takie zjawiska i wszystko, co wykracza poza ludzkie rozumowanie. Dlatego na pewno nie będziemy tutaj zajmować się jakimiś niedorzecznymi bzdurami, takimi jak Rosjanie zapładniający kurze jaja. To, jak potraktujesz rzeczy tutaj przedstawione, zależy tylko od ciebie. Możesz uznać to za dowody świadczące o istnieniu zjawisk nadprzyrodzonych. Ale możesz też wdać się w dyskusję w komentarzach o tym, jakie mogą być racjonalne przyczyny zjawisk na filmach. Tak czy inaczej, zapraszam do oglądania. Pierwszym filmem dzisiaj jest nagranie z policyjnego pościgu. Ścigany kierowca w białym samochodzie próbuje uciec. W pewnym momencie skręca w lewo. Policjanci podążają za nim, ale drogę zagradza im łańcuchowe ogrodzenie. Mimo to biały samochód w jakiś sposób się przez nie przedostał.
A fence at the end means no way out. Or does it?
Numer drugi. Nagranie pochodzi z Katalonii w Hiszpanii. Kilku facetów chodzi po lesie w nocy i napotyka skuloną istotę. Nazywają ją upadłym aniołem.
Ej, va, corre, corre, hostia, va.
Trzeci film przedstawia pracownika meksykańskiej wypożyczalni filmów. Pozornie nie dzieje się nic dziwnego. W pewnym momencie jednak jego wózek zaczyna sam się ruszać. Następnie filmy zaczynają spadać z półek. Co zrobilibyście w takiej sytuacji?
To wszystko w tym odcinku. Dajcie znać, czy wam się podobało i czy chcecie więcej. Zachęcam do dyskusji na temat tego, jak można wyjaśnić poszczególne filmy. Jutro dla wielu z was pewnie jest pierwszym dniem szkoły. Jeżeli chcecie dowiedzieć się, co może was czekać, to zachęcam do sprawdzenia creepypasty po lewej stronie. Po więcej zjawisk paranormalnych kliknijcie na film po prawej stronie. Jeżeli ci się podobało, to sugeruję zarzucić łapką w górę. Jeżeli chcesz więcej, zasubskrybuj kanał. Do usłyszenia w kolejnym materiale. Pozostańcie sceptyczni, nie ufajcie nikomu.